Kolejne drobne przedsięwzięcie w naszej gminie dotyczące tym razem, tym razem biblioteki naszej publicznej. Postanowiłem tutaj zakupić właśnie taką biblioteczkę, szafkę. Do tej pory ta, która była zrobiona ze skrzynki, z odzysku, też się sprawdzała, ale myślę, że dzięki temu, że zasłużyliśmy tam, wypożyczając książki, wkładając swoje, zasłużyliśmy na porządną i teraz taka szafka będzie, myślę, że nam porządnie służyć, a Państwa proszę o to, żeby uszanować ten zakup, żeby nam parę ładnych lat posłużył. Szanowni Państwo, rozpoczął się okres przygotowań do Świąt Bożego Narodzenia. Tradycyjnie na terenie naszej gminy jestem zapraszany wraz z innymi gośćmi, księżmi na właśnie takie spotkania opłatkowe przedwigilijne. Co prawda w tym roku jest stosunkowo mało, bo między dziesięć i jedenaście, bywało więcej, ale niemniej za te zaproszenia dziękuję. Myślę, że to jest taka fajna tradycja właśnie spotkań opłatkowych. Co prawda te wigilijne spotkania są przypisane rodzinie i, i, i takim domowym spotkaniom, natomiast skoro przynajmniej co niektóre organizacje uważają, że tworzymy taką wspólnotę samorządową, taką rodzinę samorządową, to bardzo dziękuję za te zaproszenia. No i oczywiście wszystkiego najlepszego też na ten nowy rok w ramach tych spotkań opłatkowych, tych wieczerzy wigilijnych. Jesteśmy przy kolejnej rozpoczętej w tym roku inwestycji. To jest termomodernizacja przychodni czy ośrodka zdrowia przy ulicy Długiej. Jest to kolejny etap, kolejny obiekt, który powinien na wiosnę bardzo ładnie wyglądać, ocieplony, z oszczędnością energii, ale jednocześnie z uporządkowaniem tego terenu wokół, tych miejsc parkingowych, dojazdów, rozjazdów. Także myślę, że będzie kolejne fajne miejsce, które w Zbąszynku zostanie utworzone. Jesteśmy na skrzyżowaniu ulicy Reymonta i ulicy Zachodniej, końcówce trzeciego etapu. Właśnie firma wykonująca to zadanie zgłosiła gotowość do odbioru właśnie tej inwestycji budowy tych trzech dróg Czesława Miłosza, Henryka Sienkiewicza, właśnie ulicy Zachodniej. Także została tylko ta część taka kosmetyczna, pozamiatanie piachu, która który został rozsypany po ścieżce rowerowej i chodnikach, jak również namalowanie tych znaków poziomych, pionowe zostały postawione, uruchomienie oświetlenia i to zadanie związane z budową tych trzech ulic będzie zakończone. Przed nami jeszcze zostanie czwarty etap budowy ulicy Zachodniej i zakończenie rondem albo porządnym skrzyżowaniem tu u nas w Bronikowie.